Dzisiaj udanie rozpoczęliśmy spotkanie, szybko wyszliśmy na prowadzenie 3-0, jednak potem coś chyba nie poszło po waszej myśli. Kończymy spotkanie remisem. Czego zabrakło w tej drugiej połowie?
Ciężko coś powiedzieć po takim spotkaniu. Wygraliśmy 3-0. W sumie uważam, że do 70 minuty mieliśmy całkiem ten mecz pod kontrolą. Później straciliśmy jedną bramkę, drugą, trzecią. Nie wiem, gdzieś zabrakło zaangażowania każdego zawodnika i chęci do grania, ja tak uważam.
No może już tak nie ponuro kończmy ten wywiad. Popatrzmy też na całą tą rundę tutaj jesienną w domu, bo dzisiejszym remisem pozostawiamy ten nasz stadion przy Mickiewicza 13 niepokonany. Chyba jest to taki dobry prognostyk na następną rundę już w dalszych spotkaniach domowych.
No cieszymy się z tego, że nie przegraliśmy żadnego meczu u siebie. Ta nasza murawa jest taka dla nas bardzo dobra, ale tak uważam, jak wziąć całą tą rundę, no to za bardzo dużo remisów mieliśmy.
Już za tydzień czeka nas ostatnie spotkanie tej rundy jesiennej. Jedziemy do Pelplina zagrać z miejscową Wieżycą. Jakie są Twoje przewidywania co do tego spotkania?
No na pewno już od jutra musimy zapominać ten mecz dzisiaj z Arką i nastawiamy się tylko na 3 punkty, żeby jak najlepiej skończyć tą rundę.